Odporność psychiczna to nie bycie zimnym, to nie udawanie, że nic cię nie rusza, nic cię nie dotyka, to nie poker face, to bycie w relacji z samym sobą. Nie takiej, gdzie tylko, nie wiem, mówisz do lustra, że lubisz siebie, a może nawet kochasz, ale takiej, gdzie ze sobą umawiasz się i dotrzymujesz słowa. Mówisz, że coś zrobisz i robisz. Obiecujesz coś sobie i nie zdradzasz tej obietnicy. Nie dla nagrody, nie dla poklasku, ale dlatego, że łamanie danego sobie słowa boli bardziej niż porażka. W ten sposób buduje się siebie, w ten sposób buduje się spokój, w ten sposób budujesz prawdziwą miłość własną. Dziś odporność psychiczna to nie przywilej, to konieczność. Szczególnie w świecie, gdzie wszystko cię rozprasza, gdzie dopamina jest na wyciągnięcie ręki, gdzie ludzie rezygnują z siebie, zanim jeszcze naprawdę zaczną w siebie wierzyć. Chcesz kochać siebie? Nie zaczynaj od afirmacji. Zacznij od działania, tego drobnego działania. Zacznij być kimś, komu możesz zaufać, kimś, komu będziesz ufać, kimś, kto nie odwraca się od własnego potencjału, bo najwyższa forma miłości do siebie to lojalność wobec własnych możliwości.